Tu masz dwa tryby. Idę do lasu i wracam do jacuzzi. I oba są w zasięgu kapci w RANCZO na Mazurach w Jabłonce. To nie jest miejsce, gdzie udajesz slow life. Tu on po prostu się dzieje, bo masz jezioro Omulew 400 metrów od bramy, plażę 800 metrów, a po drugiej stronie zaczyna się Puszcza Napiwodzko-Ramucka. W praktyce rano możesz wskoczyć na rower albo iść w las, w dzień ogarnąć kajak czy wędkowanie, a wieczorem wracasz i masz gotowy scenariusz. W sezonie basen ogrodowy, a obok taras z jacuzzi. I fajny detal. Jest salon kominkowy z wyjściem na taras, więc jak pogoda robi focha, to dalej jest gdzie posiedzieć. Jeśli jedziesz większą ekipą, jest całoroczny domek 10-osobowy z trzema sypialniami i dwiema łazienkami, kuchnią i kominkowym salonem. A jak wolisz mniejszy skład, jest domek czteroosobowy z klimatyzacją, dwoma pokojami i tarasem cały rok tuż przy lesie. I jeszcze taki bonus do opowiedzenia: ekoskansen w Zakątku Rolnika na miejscu. Jeśli szukasz bazy, z której ogarniesz Nidzicę, Olsztynek, Szczytno, Olsztyn czy Grunwald, to jesteś w dobrym miejscu. A jak chcesz tylko w kółko, las, jezioro, jacuzzi, też nikt nie ocenia.